Kalimera, jesteśmy z powrotem na Krecie! My name is Ola and I'm from Poland. Kalimera, kalimera, wróciliśmy z powrotem na Kretę. Teraz jesteśmy tu w sprawie projektu Erasmus+. Będziemy tutaj chodzić do greckiej szkoły i realizować nasze ekologiczne wyzwania. Pokażę wam grecką szkołę też.
I caught you watching me under the light. Can I be your line?
It's a sweet kind of bread.
And these are cookies made from a Greek factory.
Ja mam coś tu ciasto francuskie ze szpinakiem.
Polish sweets. It's called ptasie mleczko.
The first reaction, do you like it? It's nice, wow!
They say it's easy to leave you behind. I don't wanna try.
Skończyliśmy nasze pierwsze zajęcia. Dzisiaj był dzień bardziej taki, że poznajmy siebie, poznajmy tutaj szkołę, ludzi nawzajem. Byliśmy na próbnych lekcjach. Ja właśnie i tutaj dziewczyny byłyśmy na WF-ie, byli też na greckim, na francuskim. Ogólnie szkoła jest mega duża, jak już widzieliście właśnie na przebitkach. Totalnie inaczej niż jest właśnie u nas. Ale fajnie, fajnie, coś innego, jest mnóstwo ludzi, dużo się dzieje. Naprawdę fajnie. I teraz mamy czas wolny do końca dnia. Jesteśmy sobie w Chanii właśnie w centrum i zwiedzamy. Idziemy na jakieś dobre jedzonko. Jak twoje wrażenie o naszym pierwszym greckim dniu?
Bardzo fajnie było, bardzo przyjemnie. Cieszę się, że już jest czas wolny.
I don't know what you've been told, but time is running out. No need to take it slow. I'm stepping to you toe to toe. I should be scared, honey, maybe so. But I ain't worried about it.
Ładnie. Który? <laughs> Trochę wietrznie. Trochę. Ale fajnie, pogoda nam naprawdę, naprawdę dopisuje. Jest 21 stopni, ale wieje. Ale jest przyjemnie, jesteśmy sobie w Chanii, spacerujemy. Nasz hotel jest położony niecałe 15 minut stąd na pieszo, mamy 10 minut do szkoły, więc super, super lokalizacja. Mam tutaj ładne mojito, marakuja, bez alkoholu. I bruschettę z oliwkami, z serem feta chyba na dodatek.
Bardzo dobra, tak.
Super.
But I ain't worried about it right now. Keeping dreams alive, 1999 heroes.
<laughs>
I ain't worried about it right now.
Welcome to Creta, very nice! <laughs> Jesteśmy w chillboxie, kochamy, kochamy. Ja biorę naturalne.
Zbliżenie.
Zoom! Bierzemy posypkę.
Ja mam pistację, jogurt naturalny, kulki i batonik, a ty?
Ja mam jogurt naturalny z Bueno, z brownie, z truskaweczką i Oreo.
Pokaż. Tak, testujemy.
Płacisz.
Taste check, dobra, mamy.
Czekaj, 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 najpierw jest brownie.
Brownie, mix, mikstura.
No dobre.
Dobre, polecamy.
Dobre.
Idziemy teraz na fotę. Uuu. <laughs> Viel Glück! Witamy Was w drugim dniu na Krecie! Dzisiaj realizujemy już pierwsze misje projektowe. Dowiemy się na początku trochę, jak wygląda system ekologiczny w Polsce, jak w Grecji. Porównamy to. Zrobimy też parę ankiet, gdzie nawzajem potem będziemy się wymieniać pytaniami. Zobaczymy, jaki jest właśnie nasz stan wiedzy. Dodatkowo mamy dzisiaj jedno fajne wyjście, ale to Wam jeszcze nie zdradzam i zobaczycie na żywo. Zapowiada się fajny dzionek, lecimy! Wow! Testujemy. Dobra, spróbujcie, ale naprawdę. Dobre.
A
Wyszliśmy już z urzędu i robimy taste check pizzki. O, co robisz?
No bo jest tłusta.
O, tak, fit. Próbowałyście już, czy nie?
No dobra jest.
Dobra? Dobra. Chill Boots. Znowu to zrobiliśmy, znowu to mamy. <laughs> Zobaczcie, na co trafiłyśmy. 30 sekund portret. Testujemy, lecimy. Yeah, together. Oh, it can be... Zobaczymy, co nam tutaj wyjdzie. Robimy live reakcję na to. <laughs> Nie ma to jak... <laughs> To są nasze najlepiej wydane pieniądze tutaj, tak. Tak się prezentuje nasz portret. Jak oceniasz, jak wrażenia?
Bardzo ładny.
Tak. Dotarliśmy na wzgórze Eliasza i tutaj jest bardzo ładnie. Jak byłam tu przez 3 miesiące i byliśmy parę razy w Chanii, nie trafiłam tu nigdy, więc zawsze, za każdym razem można zobaczyć coś nowego. Zobaczcie, do jakiej ładnej kawiarni trafiliśmy, z jakim widokiem. Też na całą Chanię. Super, naprawdę. Jesteśmy na naszej pierwszej wspólnej kolacji. Wszyscy razem mamy dobre jedzonko. Dzień trzeci na Krecie i zobaczcie, gdzie wróciliśmy. Wszystkie wspomnienia wracają.
La seca, todo el mundo en patilla en la discoteca.
Le cours de grec. Le cours de grec.
Bar Jasmine.
By Jasmine.
Yeah!
Wow, jak słodka zapowiedź zrobiona w języku francuskim. Hello, you're back with Linda! Wow, teatr, tutaj siódme poty były. Siódme poty, aby zatańczyć Prada, a, a, a. Żegnamy to miejsce, może wrócę co jeszcze w przyszłości, fajnie by było. To naprawdę najlepsze wspomnienie, jak sobie myślę o tych wakacjach, to jest zawsze tak super. Przywitałam się z teamem, z menadżerem, tutaj nawet właśnie z kelnerami. Nie ma dużo osób, bo wiadomo, jest to koniec sezonu, więc część pracowników już wróciła z powrotem do swoich państw. Ale z kim tutaj mogłam się zobaczyć, to jest naprawdę super. Fajnie. Jesteśmy po naszym obiadku w Noma, tutaj zawsze przychodziłyśmy z Alicją i było super. I mamy specjalną misję. Zostawiamy karteczkę, tutaj z podpisem, dla jednego z kelnerów, który był zawsze naszym dobrym ziomkiem, ale nie ma go dzisiaj. Zobaczymy, czy ta misja się powiedzie. Tutaj mamy misję, misję spełnioną. Dałam to dziewczynom na kasie z myślą, że one tego na pewno nie zgubią. I zobaczymy. Zobaczymy, czy ktoś się do mnie odezwie. Lecimy teraz dalej na miasto. Tutaj pokażę dziewczynom. To jest Matt, szef francuskiego teamu, z którym współpracowałyśmy całe wakacje. Yo, yo, yo! Czwarty dzień. Nie ma słońca. Gdzie jest słońce? Ale będzie fajnie, może się rozchmurzy. Nasza dzisiejsza misja: rzeźba ze śmieci. Mamy Andrzeja i Andrzej ma przekaz.
Przybliżam, przybliżam.
GLS, kupiec lubi śmiecić. Andrzej ma kwiatkę.
Ends musical song called me a laser, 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 laser.
Stand up like a soldier, baby. Yeah, I know you been like that. Gun it like a holster, baby.
Dzień piąty. Dzisiaj ruszamy z powrotem do szkoły. Poniedziałek, nasze ostatnie 3 dni tutaj. Dzisiaj tworzymy ekologiczne plakaty. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Let's go!
Like that. We live where the war is raging.
Tworzymy plakaty dzisiaj o ochronie środowiska, tak. Mamy tutaj plakacik, powstaje duży i jesteśmy w międzynarodowych ekipach. Wieczorna pizka. Oj, <laughs> trochę. Wieczór na mieście. Pizka, pizka wchodzi i lecimy zwiedzać.
Szósty dzień na Krecie, już przedostatni, jutro wracamy z powrotem do domu. I co? I dzisiaj zwiedzamy spacerek.
You are the one thing in my way. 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 You are the one thing in my way.
Testujemy kolejny graspita, zobaczymy, co mamy tym razem. Nie jest to znowu klasyczny, bo jest tam karamelizowana cebulka, nie mam tzatziki, więc zobaczymy, co tym razem, patrzcie.
Jak zadzwoni, to trzeba iść. To ty nie wiesz,
Też jest dobra, ale to nie jest ta standardowa. Mega dobra.
Czas na ostatnie pamiątki, jutro już lecimy do domu. Test check dubajskiego naleśniczka, już próbowałyście? Czekaj, serwetka. Mega słodkie, ale mega dobre. Właśnie mija nasz cały tydzień na Krecie. Wracamy dzisiaj do domu, jedziemy teraz się pożegnać z Grekami. I co? Tak szybko minął nasz tydzień.
One day my father, he told me, son, don't let it slip away. When I was just a kid,
Gramy w Kahoota w nasz ostatni dzień tutaj.
Ωραία, κάποιος χωρίς μυωπία.
O, ja... O, jestem pierwsza, jak na razie mam pierwsze miejsce. Jesteśmy dalej na podium. Jesteś na podium? Nie, ja jestem.
George, Melina, Angelika,
Mam trzecie miejsce w Kahoocie, a ty które masz miejsce? No jakieś na końcu. I takim oto sposobem właśnie minął nasz cały tydzień na Krecie, na Erasmusie. Poznaliśmy niesamowitych ludzi, skosztowaliśmy wiele potraw, wiele pamiątek kupiliśmy oraz dużo zwiedziliśmy. A to wszystko jeszcze raz na naszym Erasmusie. Lecimy do Polski.
He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights that never die. My father told me.